Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kapuśniaczki. Zaczniemy od farszu. Na patelni mam łyżkę masła i podsmażam cebulę. Tutaj mam czterdzieści deko pokrojonej kapusty kiszonej. A tutaj mam garść grzybów. Grzyby zalałam, opłukałam, zalałam wodą na noc i gotowałam godzinę czasu. Odcedziłam grzyby i je zmiksowałam, a wywar pozostawiłam do duszenia kapusty. I teraz do podsmażonej cebuli dodaję grzyby. Jeżeli nie mamy, to należy grzyby albo zmielić w maszynce do mięsa, albo bardzo drobniutko pokroić. To była taka duża garść grzybów suszonych. I do tych grzybów dodaję kapustę. I całość podlewam wywarem z grzybów. I będę dusiła pod przykryciem trzydzieści minut. Należy to doprawić solą, pieprzem i majerankiem. Doprawiamy do własnego smaku. Później możemy dodać zielonej pietruszki. Przykrywamy i dusimy. To mamy farsz. A teraz mamy ciasto. Na ciasto będziemy potrzebować trzy i pół szklanki mąki pszennej, jedno jajko, łyżeczkę soli, dwie łyżki oliwy, oleju, co w domu używamy. I tutaj mam trzy czwarte szklanki letniego mleka, jedną łyżeczkę cukru i trzy deko drożdży. Drożdże wlewamy do rozczyn drożdżowy wlewamy do ciasta i dokładnie ciasto zarabiamy. Pozostawimy, aż ciasto podwoi swoją objętość. Zarabiamy ciasto. Możemy wszystkie składniki przełożyć do robota, uruchamiamy i ciasto zarabiamy. Ciasto musi podwoić swoją objętość.
Na sam koniec dodam oliwę. Jeżeli nie używamy oliwy, możemy dać olej, możemy dać stopione masło. Tak, dolewamy i dokładnie ciasto zarabiamy. Ja zawsze sobie boki tłuszczem posmaruję, aby później łatwiej było myć tą miseczkę. I ciasto zarabiam i pozostawiam pod przykryciem tak w ciepłym miejscu około godziny czasu. To zależy, jaką mamy temperaturę w pomieszczeniu. Jeżeli jest zimno, to to ciasto będzie dłużej rosło. I tak przygotowane ciasto na kapuśniaczki pozostawiam do wyrośnięcia. Ciasto już nam pięknie urosło. Matę opruszyłam mąką i ciasto należy przerobić. Przerabiamy i podzielimy na części i będziemy wałkować. A tak wygląda pięknie wyrośnięte. A tutaj mam kapustę z grzybami ostudzoną. Mam też sezam do posypania i jedno białko. Teraz ciasto wałkujemy. Dosyć cienko wałkujemy. Tę jedną część przełożę. Będziemy kroić prostokąty i składać kapuśniaczki z kapustą i suszonymi grzybami. Musimy to, to troszkę wymaga siły, żeby to cienko rozwałkować. Tak.
Tak, już mam cienko rozwałkowane ciasto i będziemy kroić prostokąty. I na jeszcze sobie tu wyrównamy, to potem przełożymy i to będą takie, takiej wielkości prostokąty. I na brzegu damy nadzienie i będziemy zwijać kapuśniaczki. Pamiętamy, aby te łączenie było pod spodem. W ten sposób i zakładamy w ten sposób. Mamy pod spodem nadzienie. I teraz lekko spłaszczamy i posmaruję rozmąconym jajkiem. Nadzienie musi być dosyć suche. Jeżeli by było takie, no powiedzmy, dużo płynu miało, to należy je odparować lub dodać bułki tartej. Tu mam drugi i tu tak zrobię z pozostałą częścią. Na brzeg dajemy i zakładamy w, tak w ten sposób i brzegi też mamy. I teraz wierzch posmarujemy białkiem i posypiemy sezamem. Albo możemy też posypać kminkiem, to już zależy, co lubimy. Tak lekko to spłaszczamy i posypujemy sezamem. I tak zrobię z pozostałą częścią ciasta. Kapuśniaczki z kiszonej kapusty i suszonych grzybów. I tak przygotowane kapuśniaczki wędrują do piekarnika na trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Kapuśniaczki z kapustą i suszonymi grzybami. I tak oto kapuśniaczki mamy pięknie wypieczone. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kapuśniaczki z kiszoną kapustą i suszonymi grzybami.